Kochani, witam wszystkie moje zodiakalne strzelce na Szeptach Tarota. A dziś przygotowałam dla Was wyjątkowe czytanie, które będzie dotyczyć miłości, relacji i partnerstwa. A bez względu na to, czy jesteście w związku, czy dopiero szukacie swojej drugiej połówki, to znajdziecie tutaj coś dla siebie. Czytanie podzieliłam na dwie części. Pierwsza dla związkowców, a druga dla naszych singielków. Dzięki temu każdy z Was otrzyma bardziej dopasowane przesłanie i lepsze wskazówki, mam nadzieję. Także, kochani, usiądźcie wygodnie i zobaczymy, co idzie w Waszą stronę w miłości. Zaczynamy od par. Co dzieje się u naszych związkowców, no albo jeżeli macie już po prostu tą osobę taką upatrzoną, może to są jakieś początki. Jaka jest energia między Wami teraz? Co tutaj się dzieje, kochani? Kochani, szóstka, no Wy tutaj pracujecie nad sobą, nad swoim związkiem. To jest taka raczej energia takiego równego dawania i brania, tak? Także no zobaczymy zaraz, co Wy tutaj oczekujecie, ale raczej bym powiedziała, szóstka mówi tutaj o jakimś takim wsparciu, tak? Czyli wspieracie się, raczej jest tutaj taka równowaga między Wami, jakieś zrozumienie. Nie wyliczacie sobie tutaj, kto, no mam nadzieję, że nie, kto tutaj i daje więcej miłości, a kto tutaj <laughs> bierze więcej miłości. Jest to raczej taka równowaga pomiędzy Wami, jeżeli chodzi o ten związek. Czego Wy potrzebujecie od tej relacji? No <laughs> popatrzcie, może tu w ogóle pracujecie, kochani, skupiacie się w tym momencie no, na budowaniu swojego ogniska domowego. W każdym razie Wy tutaj potrzebujecie, żeby partner wziął tak troszeczkę, potrzebujecie takiej oceny sytuacji. Może potrzebujecie też, żeby partner był troszeczkę bardziej cierpliwy. Także jest to, albo jest tutaj ocena sytuacji w ogóle, jeżeli chodzi o związek, co tutaj należy, jaki jest następny krok, w którym, no, który chcecie podjąć, tak? Być może jedno tutaj z Was jest gotowe na coś więcej, albo jest tutaj potrzeba po prostu cierpliwości, tak? Czyli żeby partner miał może większą cierpliwość do Was, albo jest jakaś taka sytuacja w Waszym związku, która no, wymaga trochę jeszcze cierpliwości. Może na przykład, nie wiem, no, chcecie się wprowadzić razem, ale jeszcze będzie trzeba poczekać, bo coś tam, albo może jedno z Was no, ma jakiś, nie wiem, kontrakt pracy, coś tutaj się przedłuża, więc no, jest ten wymóg takiej cierpliwości i oceny sytuacji. Dobrze, czego potrzebuje albo pragnie Wasz partner?
Partner jest tutaj gotowy na tworzenie czegoś nowego, więc to może, oczywiście obróćcie sobie w zależności jak, bo to czasami no, wy możecie być tym partnerem, ale partner jest tutaj gotowy na tworzenie czegoś nowego, na, no jeżeli, szczególnie jeżeli, nie wiem, może właśnie nie mieszkacie razem, albo to jest jakiś taki świeży związek, no to on jest tutaj gotowy na to, żeby stworzyć to przeistoczyć te wasze marzenia w rzeczywistość, albo może oczekuje od was, żebyście wy byli gotowi na ten następny krok. Mag ogólnie mówi o naszej mocy manifestacji, ale mówi o tej właśnie mocy przetwarzania naszych marzeń, naszych snów w realia, czyli w takie, no, myślimy o domu, a mag mówi o tym, że żeby mieć ten dom, no to trzeba postawić te pierwsze cegłówki, tak? Czyli to jest jakaś taka energia po prostu przekształcania tych waszych marzeń albo wizji na wasz związek w realia, moi drodzy. I tak wygląda, że to partner tego oczekuje od was. Jaka tu jest główna przeszkoda, albo co tutaj stoi wam na przeszkodzie? Kochani, no, karta kochanków mówi o harmonii, o komunikacji, ale może tutaj w tym wypadku no, możecie nie być na tym samym etapie, tak? To może właśnie wiązać się z pracą, wiązać z jakimiś takimi sytuacjami, w których jesteście. Ogólnie tutaj któreś jedno z Was nie ma jakiejś takiej zgody wewnętrznej, bym powiedziała. Należy na pewno tutaj się kierować. Kochankowie mówią o wyborze sercem, tak? Ale być może w waszej sytuacji musicie się tutaj kierować logiką albo no, takimi rzeczami pragmatycznymi, bycia po prostu, no czasami są takie sytuacje finansowe, że pewnych rzeczy nie da się na razie, praktycznością tego słowa mi brakowało. Czasami trzeba być praktycznym w życiu, więc tu może stać właśnie na przeszkodzie pewne takie rzeczy praktyczne, a nie da się zawsze, no i dlatego może nie być tej jakiejś tam zgody na coś, żeby coś się wydarzyło. W każdym razie no, uważajcie właśnie na tą równowagę w relacjach, tak? Czasami będą potrzebne jakieś trudne wybory do podjęcia. Dobrze, co wy tutaj, jak możecie wzmocnić tą relację? Co tutaj może pomóc wam przezwyciężyć te trudności? O, Kochani, no wyzbycie się jakichś ograniczeń, bym powiedziała. Może tutaj, powiem tak, może tutaj mogą być takie kwestie, no właśnie mogą być finansowe. Może jeden partner tutaj za dużo, może nie zgadzacie się, kochani, tutaj, to też mi przyszło do głowy. Jedno z Was może zarabiać na przykład dużo więcej niż drugie i mogą tu być jakieś takie no, ograniczenia, tak, u jednego z Was, takie, nie wiem, no, poczucie nierówności. W każdym razie, co Wam tutaj może pomoże, to jest takie uwolnienie się od takiego myślenia, to jest takie bardzo ograniczone i dosyć toksyczne, albo też, kochani, tutaj, jeżeli właśnie chodzi o no, takie przekonanie, że musicie dawać porówno, tak? Czasami to nie jest tak, bo nie można podzielić wszystkie, no szczególnie jeżeli chodzi o pieniądze, nie da się w związku podzielić, no ja dam tyle na konto i ty dasz tyle porówno, no bo jednak te role mimo wszystko mamy inne w związkach, tak? I pewne rzeczy są, no nie da się przeliczyć na pieniążki. Także tutaj może to nie będzie rezonować z wszystkimi, ale może ja tutaj po prostu widzę takie, jest potrzeba wyzwolenia się z jakichś takich ograniczonych, z jakichś takich ograniczeń, podświadomych ograniczeń albo przekonań, jakichś takich uzależnień, jakiejś takiej toksycznej, nie wiem, przekonań naszych, które no tak naprawdę no nie mają za bardzo podstaw. I na pewno też może być inny scenariusz, jeżeli któryś z Was tutaj na przykład ma jakieś nawyki toksyczne, tak, jakieś nałogi, no to też może tutaj, i to nie muszą być tylko picie, to może być właśnie wydawanie pieniędzy. Tutaj mogą być takie sprawy też, może jedna osoba ma na przykład więcej długów, mogą tutaj być takie sprawy właśnie i wtedy jest ciężko nam no, iść tylko za sercem, tak? Tutaj właśnie trzeba być troszeczkę bardziej praktycznym i dobrze sobie tutaj, kochani, przemyśleć. Dobrze, jaki jest potencjał tutaj na rozwój, potencjalny rozwój tego związku, kochani?
No wy tutaj będziecie musieli tak jakby wziąć taki troszeczkę nowy, na pewno i będziecie musieli podjąć jakieś decyzje na 100%, ale no jest tutaj potencjał, jest tutaj potencjał, jest tutaj ta energia entuzjazmu, jakiejś inspiracji, ale będziecie tutaj no, musieli podjąć jakąś decyzję, to jest energia no, dynamiki, no, ruszania się przede wszystkim naprzód, tak, rozwoju, jest to energia możliwości i decyzji, kochani, i decyzji. Także będziecie musieli tutaj, jedno z Was będzie się tu musiało na coś zdecydować, poukładać sobie w głowie tutaj i będziecie musieli podjąć decyzję, ale myślę, że potencjał jest duży, żeby tutaj zacząć wyzwolić się z jakichś takich właśnie toksycznych wierzeń, przekonań i zaczęcia tutaj czegoś no fajnego, tak? Takiego z pasją. Dobrze, kochani, dziękujemy naszym partnerowym strzelcom. A teraz zapraszamy naszych singli i singielki. Kochani, co dzieje się u Was w miłości? Jaka jest Wasza obecna energia? Czy w ogóle jesteście, kochani, gotowi na miłość? No powiedziałabym, że tak, ale to już są takie ostatnie, <laughs> ostatnie podrywy. Ja myślę, że Wy tutaj no już próbowaliście tyle razy, ale nie poddajecie się, kochani, nie poddajecie się, nadal wierzycie. No, strzelcy są bardzo pozytywne, pozytywnie nastawione i ja tutaj myślę, że mimo tego, że może już też czujecie się trochę zmęczeni i zaczynacie lekko powątpiewać, że to się wydarzy, że spotkacie taką osobę, ale jest tutaj, no jest tu taka energia cierpliwości i wytrwałości, że no jeszcze się nie zamykam na to. Także myślę, że jesteście gotowi, jeżeli ktoś tutaj, no odpowiedni oczywiście się pojawi. Kochani, co tutaj może powstrzymywać, jakie przekonania, działania mogą powstrzymywać znalezienie tego partnera? No może być coś tutaj, kochani, finanse, tak? Może to Was może powstrzymywać, może niektórzy z Was mają, no są na przykład bardzo dobrze finansowo ustawieni.
I po prostu boicie się tutaj, żeby no albo nie stracić, albo żeby nie było jakichś takich problemów właśnie, no jeżeli chodzi o podziały majątkowe, tak? Także albo boicie się właśnie, żeby ten ktoś no nie był z Wami tylko dlatego właśnie, bo stoicie bardzo dobrze finansowo, tak? Albo jesteście jakąś taką osobą sukcesu i no i to też właśnie może to powstrzymywać Was, te przekonania, tak, że może ktoś właśnie być z Wami, czy chcieć być z Wami tylko dlatego. Albo jesteście po prostu no, tak zaabsorbowani, tak, swoim życiem, swoim sukcesem, tak niezależni, że po prostu no, nie macie za bardzo czasu na rozglądanie się wokół, tak? Czasami no tutaj no może byście chcieli, żeby ktoś przyszedł, ale jeżeli jesteście tak zajęci tutaj robieniem, no też może być jeszcze coś innego, że jesteście po prostu w tej wyższej sferze, obracacie się w takich wyższych sferach, więc ciężko jest Wam na przykład przyciągnąć osobę z niższej sfery, tak? Ona się po prostu może nie obracać, a może ktoś taki jest właśnie Wam potrzebny. Kochani, w jakich okolicznościach, czego możecie się tutaj spodziewać może? W jakiej okoliczności mogą przynieść jakiś tu potencjał na tą... No, tutaj będziecie musieli odejść. Może niektórzy z Was się przeprowadzają, przenoszą. Może jest tutaj zmiana pracy, może tutaj jest zmiana w ogóle domu, jakaś przeprowadzka, ale szóstka mówi o przejściu. O przejściu, o zostawieniu czegoś za sobą. Więc ja myślę, że po tej zmianie tutaj, którą przechodzicie, tak, albo planujecie, możecie właśnie albo po prostu będziecie na nowym miejscu i tam kogoś poznacie, znaczy może być, jest potencjał tego w tym nowym środowisku, albo tutaj to może też wiązać się, że na przykład no jeżeli pracujecie bardzo dużo, tak, i zrobicie zmianę w swoim stylu życia, to może to doprowadzić, będziecie mieć właśnie więcej czasu na jakieś tam inne aspekty i to może sprzyjać temu, no, że poznacie właśnie kogoś. Albo w ogóle, jeżeli jest przeprowadzka, no to może po prostu kogoś poznacie podczas podróży, podczas no, wyjazdu. Także to może być dobry czas. Kochani, jakie może mieć cechy, albo kim może być ten przyszły partner, ta osoba?
No to jest też ktoś, kochani, kto jest dosyć dobrze, bym powiedziała, postawiony, ktoś, komu się tutaj no, w sumie wszystko spełniło, udało, tak? Osoba taka, która jest bardzo zadowolona z siebie. No w ogóle może to być ktoś na przykład, kto ma swoją restaurację, kto ma swój jakiś taki, albo w ogóle jakikolwiek biznes, interes, który sprawia mu bardzo dużo, bardzo dużo radości. No jest to na pewno osoba, która właśnie doznała tego sukcesu osobistego, także zgadzałoby się, ponieważ wydaje mi się, że Wy jesteście na trochę wyższym takim pułapie, może właśnie materialnym i szukacie kogoś takiego, no też z sukcesem osobistym, tak to nazwijmy. Kochani, jak Wy się tutaj możecie otworzyć? Jaka jest rada kart, żeby się otworzyć na miłość? Co tu będzie potrzebne? No, w takie przeanalizowanie, tak? W siódemce. I znowu mówimy tutaj, kochani, o pieniążkach tak jakby, ale ogólnie siódemka pucharu, monet, mówi o jakiejś takiej ocenie sytuacji. A także będziecie tutaj, no i na pewno, co, no jest to też karta cierpliwości, także musicie tutaj być też cierpliwi, tutaj na przyjście tej osoby czy tego związku, ale będzie taka potrzeba właśnie oceny sytuacji i może właśnie tutaj, no, takiego zweryfikowania sobie, co jest dla Was ważne, czy to musi być osoba, która właśnie ma więcej materialnie od Was, czy to nie jest aż tak ważne. I na pewno też weryfikacja Waszego postępowania, czy to, co do tej pory robiliście, jeżeli chodzi o ten zakres, no, próbowania, poznania kogoś, albo jeżeli poznacie, jak te związki się toczyły, czy to po prostu pracowało dla Was, czy raczej nie. No, skoro jesteście tu i nie macie tej osoby, więc wydaje mi się, że raczej nie. Czyli jest taka potrzeba weryfikacji tego, co do tej pory robiłam, jak to wszystko się działo, no i co by tutaj należy zmienić, żeby było lepiej, tak? Żeby uzyskać inne efekty, bo to jest ocena tego, czy co do tej pory robiłem, przyniosło mi takie efekty, jakie chciałem, jeżeli chodzi o związki i o miłość. Kochani, jaki jest tutaj potencjał na przyszłość? Jaki jest potencjał na tą nową relację? No, tutaj będziecie musieli wybrać na pewno.
kiedy ta osoba się pojawi w waszym otoczeniu. I no będziecie, pamiętajcie, siódemka mówi o iluzji. Także popatrzcie, i tu jest też, tu są pucharki, tu są pucharki, tylko że te pucharki mówią o właśnie o iluzji, o, no może tutaj niektórzy z Was właśnie mają za dużo opcji albo będą mieć dużo opcji. I chodzi o to, żeby tutaj dobrze wybrać, tak? No często właśnie jest, czasami jak wybierzemy, no, znaczy odwrót jest zawsze, wydaje mi się, ale ważne jest tutaj, żeby, jeżeli podejmujecie decyzję, żeby nie być przede wszystkim, nie było żadnych dystrakcji takich koło nas, tak? Nie było właśnie, żebyśmy nie byli w ogóle w tej energii iluzji i jakiegoś takiego, no, fantazjowania, bo my możemy tu mieć jakieś wyobrażenie, nie wiadomo jak sobie będziemy to wyobrażać, tą osobę. I ta osoba może odbiegać od tych naszych jakichś takich wyobrażeń, także ważne jest tutaj, żeby być też realistycznym moim zdaniem, ale no, na pewno będziecie tutaj musieli coś wybrać i pamiętajcie, żeby no, lepiej się jest dłużej zastanowić, a wybrać po prostu dobrze. Także sprawdźcie, co tak naprawdę potrzebujecie do tego, żebyście wy byli szczęśliwi. Jakie cechy tej osoby są tak naprawdę ważne, a które no, są po prostu no, taką czeresienką na taką kropeczką nad i, ale w sumie można się bez tego obejść. Także dobrze zastanówcie się, co jest dla Was najważniejsze w miłości i w związkach. Kochani, dziękuję Wam bardzo, życzę powodzenia w miłości i do zobaczenia na następnym czytanku. Pa, pa!